Hej, cześć, siemano, was tutaj Kamil, a ty masz głupich min mi nie robić. Okej, to jest e, filmik e, dla Weroniki Gawliczek, bo już mi tyle razy gadała, że już, już nie wytrzymałem.
Tak. Pozdrawiam!
Co?
Jestem, e, tak, jak się nazywa?
No kurde, calineczka jest.
E, tak, Tajneczka, ale jeszcze jest informacja jedna, zmieniam nazwę.
Nika nie pamiętam. No, ale to później. Dobra, to ja cię pozdrawiam, e, Weronika Gawliczek. Ja ci prześlę ten film zaraz na Facebooka.
Tak, pozdrawiamy cię, ja też. I wbij na nasz kanał Kamil Cejneczka, tam znajdziesz mnie i
Tak, ciekawe co zrobi, jeśli... Ciekawe co zrobi, jeśli usłyszy to twój głos.
znajdziesz na też jego.
Ja to jestem ciekawy. Ja ciekawy jestem, co zrobisz, Weronika. Co- Ja jestem ciekawy, co zrobisz, kiedy usłyszysz jej głos. Nie zgadnę, kto to jesteś. Nie zgadnę. Nie ma bata.
No. Weronika, pozdrawiamy cię z całego serca, je.
Tak, a ty jej nie znasz.
Tak, z całego
<laughs> No dobra, no to kończymy.
serca.
Dobra, to kończymy, no to...
Szymka i Nicieja Dąbrowskiego.
No, no to na razie, bye, cześć i widzimy się później tam.
Będziesz rok.
No pa.